Cześć wszystkim, z tej strony Przemek, witam Was w moim nowym filmie, a dzisiaj znajdujemy się w studiu Eakwarium w Krakowie, gdzie pracuję na co dzień, prawie na co dzień. Yy, chciałem Wam pokazać to paludarium, które jest naprawdę świetną opcją dla ludzi, którzy mają mało czasu w domu, a nadal chcą mieć coś pięknego. Czemu tak mówię? Ponieważ, no jak widać, yy, sama pielęgnacja nie zajęła mi długo, dużo czasu. Przetarcie szyb plus podmiana wiaderka wody, którą wykonujemy tu, szczerze mówiąc, raz na miesiąc. Myślę, że każdy znajdzie takie pięć minut raz w miesiącu, a naprawdę ten wystrój może cieszyć oko. Jeśli chodzi o samo akwarium, sam sprzęt, mamy tutaj akwarium ze szkła OptiWhite o wymiarach sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Do tego dwie lampy Newnic na stelażu. Za filtrację odpowiada duży kubełek Eheim Professional trzy E. Myślę, że tu też jest klucz do sukcesu, ponieważ no, jest tutaj naprawdę mało wody. Nie dość, że akwarium jest zalane nawet nie do połowy. Do tego baza aranżacji, którą stanowi lawa, zajmuje też sporo miejsca, także wody naprawdę tu nie jest y, dużo, a ten kubełek y, robi robotę, świetnie to filtruje i to akwarium, które jest tutaj na dole, no jest naprawdę stabilne i ciągle czyste, nie ma tutaj praktycznie grama glona. Jeśli chodzi o obsadę ryb, są tutaj dwie ławice, które pewnie teraz słabo widzicie. Zaraz postaram się je pokazać z bliska. Danio Choprai oraz Pseudogumil Gertrudy, a pod nie pływa bocja siatkowana. Wydaje mi się, że to nie jest często spotykana bocja. Możecie ją tutaj u nas zakupić raz na jakiś czas. Mamy ją u siebie na regale.
Nie rośnie duża, nie jest agresywna i, i bardzo fajna w obserwacji. Każdy jak tutaj przyjdzie, to zwraca na nią uwagę. Jeśli chodzi o rośliny, w strefie podwodnej yy, dosyć biednie pod tym względem, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć. Po lewej stronie Anubias, na środku mamy Bolbitisa, natomiast y, strefa nadwodna jest już tak dosyć bogato zarośnięta. Na środku mamy takiego dużego skrzydłokwiata, który nam ostatnio zakwitł bardzo ładnie. Y, parę skrytokwiatów, w głównej mierze u góry bluszcz, który pokrywa też y, skały Dragon. Y, trochę oplątw tu i tam. Wiadomo, mchy, jakieś mniejsze roślinki dla detali. Bardzo fajnie tutaj nam to rośnie, zraszamy to od czasu do czasu. Do tego, jak widać tutaj foger, myślę, że bardziej spełnia taką funkcję ozdobną tutaj. To chyba wszystko, jeśli chodzi o dane techniczne tego zbiornika, o obsadę roślinną. Dajcie znać w komentarzu, czy podobają Wam się zbiorniki tego typu, czy sami chcielibyście założyć taki. Mam już jeden film, który mniej więcej pokazuje, jak założyć yy, może no, w sumie podobne paludarium. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wygląda, to zachęcam Was do oglądnięcia tego filmu. Jeśli Wam się podobało, to jak zawsze zostawcie subskrypcję. Zapraszam Was też do obserwowania mnie na Instagramie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!